Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a to jest kolejny odcinek serii M P W, a na wstępie możecie zostawić łapkę w górę oraz subika oraz zapraszam do chłopaków, linki w opisie, napiszcie hashtag nowa gospodarka. Jak widzicie, mamy marzec, no, trochę się zmieniło, bo minęło sześć miesięcy, bo przywijaliśmy od października. Tro-, tro-, trochę się dużo zmieniło na gospodarstwie, mamy nogo-, nowe gospodarstwo, przez sześć miesięcy budowaliśmy tutaj ciągle gospodarstwo, się trochę dorobiliśmy, trochę straciliśmy, musieliśmy wziąć pożyczkę trzysta coś tysięcy, bo mi zabrakło na rozbudowę, e, gospodarki, ale zaraz zobaczycie, więc co. Zapraszam was do oglądania. Więc tak, tutaj mamy taki domek piękny, wyremontowany w innym miejscu, więc tak się prezentuje. E, coś tu jeszcze, no ogródka jeszcze nie ma, bo to na szybko widzowie, trawa posiana jakaś byle jaka, żeby było, będzie, no tu jeszcze nie wyrosła, będzie tutaj taki krawężnik wokół szedł, taka obrysówka z kostki będzie szła. E, tu będą drzewka, też jakieś, y, coś porobimy, idziemy sobie o forteczką. Teraz mamy osobno dom, dom i oraz podwórko. Tak, mamy tutaj wjazd, ale za-, zaraz wam pokażę. Tutaj mamy, zrobiłem taki mini ogród sobie. Otwiera się w tą stronę brama, wiadomo. Tutaj mamy szkralnię, żeby sadzić ziemniaki, buraki, znaczy pomidory, sałaty i truskawki. No, otworzę taka ten. Tutaj mamy beczki, konewkę i w ogóle. Y, tutaj mamy wyjście na stawy, stawik ten mój, prywatny, bo to jest prywatny. Tu będzie płotek drewniany jeszcze. Więc tak, nam zostało jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy oraz mamy kredytu trzysta siedemdziesiąt pięć czy trzysta dwadzieścia pięć, nie pamiętam, musiał sprawdzić. Więc wyszła nas cała budowa sześćset coś, za uprawę dostaliśmy dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy, więc trochę wyszło, więc co, tutaj mamy wjazd, a w sumie nie mogę, nie muszę zamykać, więc otwórzmy sobie. Jest kostka włożona, są krawężniki, to już, to już będzie ostatnia przebudowa, już nie będziemy więcej budować, to już zostaje do końca serii, prawdopodobnie, no chyba że coś na, na tył gospodarstwa będziemy zmieniać. Więc tak, tu mamy krawężniki, tu mamy jakieś drzewka, nie drzewka, kazałem im posadzić, żeby to fajnie tutaj, tu jak sąsiedzi, wiadomo, ale tu nie ja, nie sąsiedzi, tylko żeby chatę odgrodzić. Tak, tu mamy połowę musiałem za ten budynek płacić, połowę dała mi gmina i tam Unia Europejska, bo zgłosiłem się, właśnie wam nie mówiłem, tutaj macie wszystko, dlatego kazali mi taki powiesić, więc powiesiłem. Jak ktoś chętny, to niech przeczyta sobie. Zastopuję na chwilę, o. Zastopuję sobie niech nagranie, przeczyta sobie. Tutaj mamy tak, warsztat, warsztat taki mój prywatny mały, ale tam nie będziemy wchodzić. Tutaj mamy na pracowników, bo niedługo będzie może jakiś pracownik czy coś, ale to zobaczymy. Yy, tutaj stoi trzydziestka.
W warsztacie takim drugim małym. I nie wiem właśnie, czy będę sprzedawał trzydziestkę, raczej nie. Ona zostanie jako ikona serii. Ale możecie pisać, czy sprzedawać trzydziestkę, czy nie. Tak, tutaj mamy taką halę na kombajn, który będzie nowy. Na kombajn i header, więc tam jeszcze jest na górze coś. Tu mamy wiatę pierwszą. Pod wiatą jest tak, prasa, pług nasz, talerzówka nasza, beczka stara. Tu jest, tak zostało jak zostało. Tutaj mamy silosy nasze dwa. Dokupiłem jeden. Tu tak sobie zrobiłem, tu możemy sobie otworzyć, mamy taki przejazd, więc elegancko to wygląda. E, tutaj mamy co? Hmm. E, tutaj mamy ciągniki, jeden Ursus, tu New John Deere stał, ale tam stoi, bo siałem. Poza odcinkiem tam groch, więc tak, tu John Deere stał z siewnikiem, tu mamy Bizona Ursusa i mamy naszą szesnastkę do remontu. Też niedługo zobaczycie odcinek, jak będziemy jechać z nią. Tu mamy naszą przyczepę, opryskiwacz, rozsiewacz. Tu jest John Deere z siewnikiem. Eee, oj, miałem tego nie pokazywać, kurde widzowie. Ta mała. Oj, dobra, tu mamy kosiarki. Obaliła się, no wiadomo, na szybko to robiliśmy, więc ona tak będzie na sprzedaż, więc jak ktoś chętny, to jest kosiarka na sprzedaż, beczka, yy, kultywator, rozrzutnik jest na sprzedaż, więc co? Tu mamy silos taki na kiszonkę powstał i zgrabiarkę też mam na sprzedaż, więc jak ktoś chętny, to może pisać. I nam tyle łąki zostało, więc... A i te przyczepy może sprzedamy, ale to po żniwach. I obornik, wszystko to zostało to samo, co było. Więc możecie pisać, jak wam się podoba yy, ten cały ten gospodarstwo. A my dzisiaj tak będziemy uprawić yy, tam po kukurydzę talerzóweczką. To zruszyć. A w następnym odcinku pewnie sobie pojedziemy to posiać. Więc tak ten. Więc dzisiaj pojedziemy sobie to zruszyć. Oj, czekajcie, bo mam... O, dobra. Talerzóweczkę sobie podłączymy. Nie będziemy robić orki, tylko sobie zruszymy to talerzówką. Potem poza odcinkiem na drugi raz przylecę talerzówką. I powinno starczyć, widzowie. Też na szybko odcinek nagrywam, żebyście mieli na jutro, bo było dwa dni przerwy, więc niedziela, sob-, niedziela i poniedziałek. Nie więcej niż dwa dni przerwy, trzy, cztery. Więc lecimy. Może miniaturkę zrobię wam, co? Widzowie, to, to taką. No dobra, to zrobię jak wrócę, więc dobra, lecimy. Prawo. Też widzę, też jak widzicie, to shaderki trochę zmieniłem. O, teraz widzicie więcej miejsca, tu jest więcej, to lepiej to wygląda.
Dobra. A, też mamy kukurydzę na, do posiania, ale to też w następnym odcinku przyjedzie jakiś gość na, na usługę, bo nie mamy jeszcze siewnika. I posieje. Tu łąka jest elegancka. Tu będzie kukurydza. Tutaj na kiszonkę. Nie robimy w tym sezonie na ziarno. Jak widzicie, rzepaki dobrze wyrosły. Bo tu marzec już jest, więc dobrze rosną. O, tutaj ścieżki elegancko popryskane. Tutaj jęczmień pięknie rośnie. A, i w tym sezonie też siejemy nową uprawę, dwie nowe. Żyto na tej serii i właśnie tutaj gdzie jedziemy, to jest żyto będzie. A na następne, a tam gdzie był owies, z tego co pamiętam, to będzie groch teraz w tym sezonie, więc coś nowego. Też może za niedługo przyjedzie nowy kombajn, więc przed żniwami to też zobaczycie. Też nawigację będziemy pierwszy raz testować na odcinku. Więc wam pok- yy, pokażę, jak to działa. Tak, naciskacie taki komputerek. Wykryj szerokość. Teraz tak. kontrol W. Włączymy sobie ten. O. No, dobrze nam się ustawiło, więc elegancko. Tam zostało dwadzieścia cztery tysiące. Mówię, zostawię sobie, bo kto wie, ten wie, jak wygląda tam Thompsonka, Jupitera. To będę zawoził do niego Ursusa, żeby nam wyremontował. To zostawiłem hajsy, żebyście, żebyśmy mieli za, co, czym mu zapłacić, o tak powiem. Dobra, chyba za niski. O. Łe, widzowie, zapomniałem nawigację włączyć. Czemu nie mówicie? Cofniemy. Dobra, światełka możemy włączyć. Teraz się skapnąłem. Dobra, czyli lecimy. Kurde, jak ta lala teraz to wygląda. Którą minutę mamy? Dobra, dziewiątą, więc elegancko. Zdążymy całe pole uprawić. Jak widzicie, teraz wygoda, więc nie musimy tutaj męczyć się, żeby to kontrolować i w ogóle, tylko siedzimy sobie, oglądamy wokół, co się dzieje. Co on jakby tak za mało ty obrotów miał? O, dałem mu, żeby się pory, poryczał sobie trochę. Moim zdaniem to trochę shaderki lepsze są. Dobra. Nie wiem, jak wam się podobają, czy tamte lepsze, czy są te lepsze, więc możecie ocenić. Te są trochę jaśniejsze, tamte były trochę ciemniejsze, więc to zależy, jaki kto ma gust, tak powiem. Dobra, obniżamy. Poprzeczniaki zostawiamy. Teraz więc moim zdaniem te ładniejsze są trochę.
Yy, może też wam pojadę, pojadę pokazać ten groch. Tam ścieżek jeszcze nie porobiłem, bo chyba, nie wiem, właśnie piszcie, czy w grochu się robi ścieżki, czy nie robi się w grochu. Jak to się robi w życiu realnym. Możecie pisać. Dobra, lecimy z powrotem. Kurde, elegancko to się prezentuje, naprawdę. Bardziej mi się to podoba. podoba. Dobra, yy, nie ma co dalej jechać, cofniemy sobie. Lecimy sobie tak. Yy, a, bo musimy ten słup obrobić. Boku. Tak sobie polecimy. Dobra, gitarka. Teraz tak sobie pojedziemy naokoło, opuszczamy. Dobra. Gitara. Dobra. Cofniemy. Łe, trochę uderzyłem. To nie szkodzi chyba jak coś. Oj, dobra. Zrobimy to taką focie jedną na pamiątkę. Żeby wiedziała, co straciła. Dobra, dziękować. No jak słyszeliście, nawigacja się załączyła, więc możemy jechać. Ej, szybko nam to pójdzie, więc wam jeszcze pokażę, jak to i jak, co i jak. Dobra. A też wam pokażę jedno pole, które dostanę w dzierżawę. Które gościu nie używa, taki stary dziadek. To wam pokażę. I powiecie, czy możemy, czy weźmiemy to jako dzierżawę. Może się uda jeszcze w tym sezonie, to byśmy żytko to zrobili. Poza odcinkiem to wyorał.
Byśmy zasiali na dwóch odcinkach, na jednym odcinku dwa pola. Więc poza odcinkiem pojadę się dogadam z tym dziadkiem. Więc jak ktoś chętny. No to to stary dziadek już, stary pan, starszy pan, który ma siedemdziesiąt lat. Już nie uprawia swoją trzydziestkę, bo on tam miał trzydziestkę, sześćdziesiątkę, ale już nie uprawia, opuścił gospodarkę. I mu zostało ostatnie pole. Ale chce oddać w dzierżawę, na razie nie sprzedaje, no chyba że powiedział, że będę dbał bardzo mocno, bo tam jest mocno tak nieużytek, więc pojedziemy w sumie sobie najpierw na te pole, pokażę wam, bo to są trzy jego, które można połączyć w jedno, bo on pozwolił, więc to wyrównamy sobie, połączę sobie to na poza odcinkiem, zrobimy sobie pole i w następnym odcinku będziemy siać najwyżej. Ale wam powiem, że ta Horsza, to chyba Horsza jest ta talerzówka, no, na drugi raz nie będzie trzeba jechać, bo to dobrą robotę robi. Patrzę. Dobrze mie miesza to. Tylko chyba coś źle... A nie, dobra, cztery metry. To czemu on mi taką... Może ja tam źle pojechałem i dlatego mi taki nadmiar. Dobra, tam. Ładnie brzęczy ten Johnny. Tak faluje, bum, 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 bum. Nie wiem, czy to słyszycie. Nie, no ładnie. Dobra, dojedziemy sobie. Górę. Weźmiemy ten raz, jak obstawiacie. Weźmiemy sobie tak. U, co to? Dobra, weźmiemy. Łe, nie ten bieg. Więc w następnych odcinkach będziemy jechać pewnie do tamtego Jupitera, co otworzył warsztat. Yy, już chcę zaprowadzić, bo jednak podejmuję się tej roboty, bo nie mam czasu, teraz muszę się zajmować tymi krowami, tym, tymi polami, żeby jak najwięcej zarobić, bo też nie mamy kombajnu, musimy kupić kombajn, musimy dobrać pewnie kredytu. Chyba że mleko nas uratuje, zobaczymy. Więc no. Kombajn trochę będzie nas kosztował. To już porządna marka. Więc tak powiem, no trochę, trochę się wykosztujemy.
O, teraz sobie włączyłem nawigację. Bo po co? Już nam niepotrzebna. Możemy na poprzeczniaka włączyć, ale ja tam to już na oko robię. Tak zwaną na rynkę. Dobra, cofniemy sobie, o. Szybciutko. Też będę chciał jedno pole rozwijać tam. To też może pojedziemy, jak zdążymy na dzisiejszym odcinku. Ta, zdążymy. To wam pokażę, jak będę chciał rozwijać pole. Dobra, idę mijać tutaj. Dobra. Możemy szybciej już lecieć tam na górę. Nie no, ładny jest ten John. Musimy umyć go. Karszela musimy kupić. Pojadę dzisiaj do tego. Do mrówki, tam do Brico i kupię. Co, chyba że przez internet. Internety to tam. To przez nie się zamówi może. Dobra, cofać. B. Sąsiadowi trochę łąkę zahaczyłem, ale tam. Kurde. Tak mnie łąka tak kusi, żeby ją kupić. Następny sezon jak się dorobimy, dobra. Ale tam najpierw inne pole chcę rozwinąć. Tutaj trochę jest kawałku. Tu też są kawałki. Mamy takie jedne mniejsze, ale zaraz wam pokażę. Najpierw chciałem te pole wam pokazać w dzierżawę, którą dostałem, ofertę od starszego pana. Więc tak. Yy, tu rolnik mieszka, jak widzicie. Większy bamber ode mnie. I tak, o, B M K. Kurde. O, i to jest tak. Yy, za tym przystankiem, tylko byśmy musieli rów zakopać jakoś, to już wysypię. Te pole. Tu jest jakaś pszeniczka zasiana dla użytek, bo tam pan Lep chyba robi. Teraz pamiętam. Tam słomy potrzebuję dla kurek. Więc byśmy by to sobie skosił po żniwach tych. Tutaj ten placego cały jest, bo tu miał budować coś. Dom chyba dla syna, ale syn jednak tu nie chce. No i jeszcze jest to, tamto, tamto jest z tym razem, z tą łąką i ta droga jest jego prywatna, więc te zaorane by dał nam jeszcze i byśmy mogli sobie to połączyć. Więc piszcie, czy byśmy chcieli. To gdzieś dotąd by było pole do tej drogi, nie? Byśmy tak powiększyli. Żebyśmy tą drogę musieli zostawić, bo to już jest gminna. Gdzieś do tych drzew byśmy powiększyli, albo trochę jeszcze dotąd byśmy się dosunęli. Byśmy musieli zobaczyć, jak tam w mapach jest, nie? I co, więc tak piszcie, jak wam by się podobał ten pomysł. Kurde.
Ale to zobaczycie. Ja jakbym to wziął, to bym zrobił to poza odcinkiem i wam potem pokazał, jak to wyglądało. Jak to będzie wyglądało. Tym bardziej, że za trzy i pół tysiąca ten, za trzy miesiące płacić, to nie jest dużo. O, tu jest groch. Nie będziemy wjeżdżać na te siany. O. Tak, ustaniemy, awaryjne. No i tu zasialiśmy na testy groch, bo tu jest słaba gleba. Żeby tą glebę trochę, żeby odpoczęła sobie. Bo tu był, jak pewnie pamiętacie pierwsze odcinki, to był tu, tu było gospodarstwo sąsiada, który upadł. No i wam pokażę, dobra, pójdę ten kawałek, tam chyba się nic nie stanie z John Deere'em. Czekajcie, bo coś się wystraszyłem. Dobra. No i tu jest, czekajcie. Nie to. No i jak pewnie widzicie, tu mówiłem o tym polu. Tutaj. To jest nasze najmniejsze pole. I ja bym chciał kupić te i połączyć to. Więc piszcie też, ale to dopiero po żniwach, wiadomo, nie? Więc dobra, wiecie, wracamy na gospę, będziemy kończyć. Dzisiaj taki króciutki odcinek. No znaczy taki normalny, dwadzieścia siedem minut chyba wyjdzie, coś takiego. Wstałem do tej groch na spróbę, więc elegancko. Też możecie pisać, jak wam się gospodarka podoba. Ruszamy, nikt nie jedzie z tej, nikt z tej, dobra. To lecimy, będziemy kończyć. To kurde, ta wiosna już, niby początek wiosny, a jeszcze łyse te drzewa, już tak liście się pojawiają, ale to tam, widzicie, tak nie za mocno. Tutaj skup. No tu już się pojawiają trochę liście. Więc dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do chłopaków. Linki w opisie na Discorda. Trzymajcie się, na razie, elo.